Cześć, Szymczak.
Cześć.
Co tam?
A co ma być? Sprzątam.
No, widzę. A co, pretendujesz na pracownika miesiąca? Będziesz miał zdjęcie tutaj zamiast Sary. W jednej ręce mop, w drugiej puchar.
Ale ty jesteś zabawna, naprawdę. Może po prostu nie chcę podpaść więcej Sarze, co?
No, a ty w ogóle się z nią widziałeś od czasu tego naszego epickiego kawału?
Twojego kawału i nie, nie widziałem się z nią, za to zastanawiam się, czy my tutaj jeszcze w ogóle pracujemy.
No, przesadzasz.
Nie przesadzam, jutro ma być grafik. Ciekawe, czy wciąż z nami.
Wiesz co, Błażej, ty jesteś tak negatywnie nastawiony, a to trzeba cieszyć się życiem, Błażej.
Wiesz co, Doris? Będę pozytywnie nastawiony, jeżeli Sara nie zwolni mnie z pracy. Doris.
Cześć. Czynne macie?
No nie wiem, to się trzeba kontrolera jakości zapytać tutaj czystości. Yy, już wszystko gotowe? Bar wypucowany, można siadać, zasiąść?
Już daj spokój, okej? Spoko. E, tak, czynne, co dla was?
No, to znaczy my się w sumie chcieliśmy tylko zapytać, nie szukacie kogoś do pracy?
Mm.
O, tak się składa, że moja szefowa planuje akurat zwolnienie dwóch okropnych pracowników, strasznych, strasznych.
No to super. No to bajka.
No, szukamy szybko na, na ich miejsce kogoś.
Dobra, z kim mamy gadać?
Wiecie co, najpierw musicie przejść pierwszy etap rekrutacji, nie?
No to dawaj te papierki, mamy wszystko, C V i tak dalej.
C V.
A, dobra, super. Ale to mi chodzi o to, że taki test na początek musicie przejść.
W sensie?
No, musicie posprzątać knajpę. No, no,
Sprzątać!
Sprzątanie od razu?
czystość przede wszystkim, prawda, Błażej? No, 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 ogarnąć salę, wiecie, ja bym się skupiła na męskim kiblu, bo, bo tam wczoraj, daj ten mop. Wczoraj była impreza, no. Kawalerski, wiecie, grubo dosyć, więc no, proszę bardzo.
Kible na początek?
No a co, no czysto ma być, no.
No a jak mamy dostać tą pracę?
Y...
No chyba warto, co? Dobra, gdzie te toalety?
Tam, po schodkach, na lewo, do góry. Macie tam środki czystości pod, pod zlewem.
Dobra.
Powodzenia!
No, dzięki.
Doris, co ty wyprawiasz?
No co? Załatwiam nam niewolników, żeby za nas zrobili brudną robotę. Chyba genialne dosyć, co? A no, nie wiem, chyba że ci się marzy sprzątanie tego bajera w męskim, to przepraszam. No, tak myślałam.